Ayon S3 to wielofunkcyjne urządzenie audio pełniące funkcje odtwarzacza plików dźwiękowych, liniowego przedwzmacniacza analogowego, przetwornika cyfrowo-analogowego oraz tunera radia internetowego. Urządzenie to wyposażono w wejścia stereofoniczne i wyjście do nagrywania, dwa gniazda USB, złącze Ethernet dla dysków sieciowych, a dla zewnętrznych transportów gniazda AES-EBU, SPDIF RCA, SPDIF BNC, optyczne Toslink oraz I2S. Odtwarzacz można skonfigurować w sieci lokalnej także bezprzewodowo, poprzez Wi-Fi. Wyjścia z odtwarzacza są dwa, RCA oraz XLR. Obok gniazda sieciowego znajduje się czerwona dioda sygnalizująca nieprawidłową polaryzację napięcia zasilającego. Przedwzmacniacz S3 jest w pełni analogowy. W sekcji wzmacniającej pracują lampy 6H30, a w sekcji zasilania 6C3P EB. Aby jak najlepiej dopasować sygnał wyjściowy, na tylnej ściance znajdziemy przełączniki Normal Direct Amp oraz High Low. Użytkownicy streamerów Ayona mają wgląd w odtwarzane pliki poprzez wyświetlacz TFT o rozdzielczości QVGA i przekątnej 3,5 cala. Wyświetlacz pomaga też w sterowaniu radiem internetowym i poszczególnymi funkcjami urządzenia. Jednak najwygodniejszym sposobem sterowania jest wykorzystanie specjalnego oprogramowania na smartfony i tablety. To bezpłatne oprogramowanie dostępne jest zarówno na urządzenia pracujące pod kontrolą systemu iOS, jak i Android. Nie zapomniano oczywiście o tradycyjnym zdalnym sterowaniu. Serwery muzyczne Ayona zostały wyposażone w solidne aluminiowe piloty.